Trochę inaczej niż zakładał pierwotny plan, bo mieliśmy wystartować o drugiej w nocy, a wystartowaliśmy dokładnie o szóstej czterdzieści. No ale jak się kosztuje wspaniałego szampana od cioci Ady, no to niektóre plany trzeba później zweryfikować. W każdym razie przed chwilą minęliśmy niemiecką granicę, jesteśmy w Linken. Za nami niemal dwadzieścia kilometrów bardzo spokojnej jazdy. I siedzimy na takiej budzie, pod taką budą. Jest jakiś przystanek, no nawet tutaj jest znak. Jesteśmy w Linken, w budzie przystankowej i czekamy, aż przestanie padać. Długo to nie powinno trwać, mamy czas, więc sobie czekamy, siedzimy i nie mokniemy. Pozdrawiamy. Krótki pit stop na ściągnięcie łachów i ruszamy do Krakowa. W drodze do Krakowa. Nie tego polskiego, ale wymawia się tak samo. Jedziemy w zasadzie wzdłuż polskiej granicy jeszcze. Po lewej stronie Polska. Kawałek dalej, bo to już nie bezpośrednio. Ale jesteśmy po raz kolejny zauroczeni tymi rejonami tutaj. Znamy je, ale Za każdym razem one powodują u nas uśmiech na twarzy. To jest ten szok, kiedy przejeżdża się tą granicę i wkracza się do tego rowerowego raju, gdzie wszędzie piękna asfaltowa ścieżka rowerowa, którą właśnie sobie śmigam w dół. No dobra, jesteśmy w Krakowie, w mieście Wielkiego Zielonego Smoka i dratewki. O, tu jest dratewka. Minęliśmy półmetek. Niestety półmetek nie przywitał nas gościnnie, bo jedziemy cały czas pod górkę, pod wiatr. Mamy na liczniku pięćdziesiąty trzeci kilometr. Wieje i jest pod górkę. Ale jest fajnie. Lokalna jest trójka, tylko McDonalda nie mają. A zimnej coli bym się napił. Niesamowite jest to, że pięćdziesiąt procent trasy, którą jedziemy, to cały czas ścieżki rowerowe.
Podjechaliśmy do Netto zrobić najpotrzebniejsze zakupy. Dzisiaj sobota, jutro niedziela. Generalnie jest problem ze sklepami. E, trasa nas prowadzi przez jakieś wszystkie magiczne wiochy, gdzie nie ma sklepów. Niemcy nie mają żabek, sklepów A B C i tak dalej, przynajmniej w tej części. Więc plan jest, żeby coś kupić. Raz, że na wieczór, kolacja, do, coś do picia, a dwa, coś na jutro. Na śniadanie, wodę na drogę. No i tak, żeby było. Bo jutro jest niedziela, cały dzień będą sklepy zamknięte, nie wiemy, co nas czeka jutro. I trzeba przeżyć. Pomysł jest taki, że przytroczymy wszystkie jakieś puste butelki i tam, gdzie jest miejsce na wszelakie bidony, wsadzimy browary. Niemieckie browary. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, korzystając z tego, że Karolcia poszła pod prysznic, melduję, że kończymy dzisiejszą podróż. Zrobiliśmy takie rozgrzewkowe siedemdziesiąt pięć kilometrów. Jesteśmy w Oberuckersee na polu namiotowym, które jakościowo przebija wszystkie pola namiotowe, które widzieliśmy w Polsce, a trochę ich widzieliśmy. Mam tu na myśli oczywiście przede wszystkim sanitariaty, które są czyste i pachnące, aż się chce z nich korzystać, a nie człowiek kombinuje, może jednak tą dwójkę pójdę do lasu zrobić. Namioty odstawione, namiot rozłożony, zaraz idziemy na mały spacer, zobaczyć okolice, jezioro, no i później wieczór przy pysznym, zimnym drinku. No, to by było na tyle. O jedzeniu, które sobie przygotowaliśmy na wyjazd, później.